Dzień dobry, cześć i czołem. Tutaj Grzesiek z kanału Trenuj dla Zdrowia. Dzisiaj pogadamy sobie o martwym ciągu, bo to jedno z najlepszych, jak nie najlepsze ćwiczenie na świecie. Czy można robić martwy ciąg po 50? To jest dokładnie temat naszego filmu. No i żeby była jasność, po 50 oczywiście życia, a nie 50 wiecie której. Ale zanim zaczniemy, oczywiście na początku proszę o subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, bo to jest taki, powiedzmy, bilet wstępu do tego filmu i do tego kanału. A jeżeli to zrobiłeś, to oczywiście bardzo, bardzo dziękujemy. No dobra, przejdźmy do rzeczy. Martwy ciąg po 50. Czy można? Tak, można i powiem więcej, warto, nawet bardzo. Martwy ciąg to nie jest ćwiczenie tylko dla młodych ludzi. To jeden z najbardziej funkcjonalnych ruchów, jakie w ogóle może zrobić człowiek. Poza tym to ćwiczenie ma ogromne znaczenie zdrowotne. Wzmacnia całe ciało, nogi, pośladki, plecy, brzuch, przedramiona, wszystko, co odpowiada za stabilność i siłę. A z wiekiem właśnie tego zaczyna nam brakować. Stabilności, kontroli, równowagi. Martwy ciąg pomaga to odbudować. I kiedy wykonujesz go dobrze, poprawia się postawa, kręgosłup dostaje solidne wsparcie, a biodra stają się silne i mobilne. To po prostu przekłada się na codzienne życie. Łatwiej ci wstać z fotela, wejść po schodach, schylić się bez bólu. To właśnie jest trening dla zdrowia. No dobrze, ale czemu to ćwiczenie nazywa się martwy ciąg? Odpowiedź brzmi bardzo prosto, bo podnosisz coś, co leży na ziemi martwe, nieruchome. Ale wbrew nazwie to wcale nie jest ruch ciągnięcia, czyli to nie jest właściwie ciąg, tylko bardziej wypychanie albo odpychanie się nogami od ziemi. Czyli najpierw wypychamy podłogę, aż sztanga dojdzie do kolan, a potem dopinamy biodra i stajemy prosto. Oczywiście robimy to w jednym ruchu. Więc tak naprawdę to nie jest żaden ciąg, tylko kontrolowany, mocny ruch napędzany z bioder. I nóg oczywiście. To teraz jeszcze poruszymy temat taki lekko kontrowersyjny, czyli paski do martwego ciągu. Zakładać czy nie? Więc jest tak, jeżeli dopiero zaczynasz i ćwiczysz rekreacyjnie, to paski zwykle nie są potrzebne. Uczysz się prawidłowego chwytu i siły rąk albo siły swoich dłoni. Ale jeśli robisz ciężkie ciągi i sztanga wypada ci z rąk, to jak najbardziej paski są ok. Uwaga, zwłaszcza jeżeli jesteś sportowcem amatorskim, a nie zawodowym trójboistą, ponieważ trójboiści, chociaż też często trenują w paskach, to jednak muszą wzmacniać chwyt, ponieważ na zawodach trójbojowych martwy ciąg dozwolony jest tylko bez pasków. Ale i oni stosują sztuczki w postaci przechwytu i chwytu zamkowego.
Krótko mówiąc, paski do martwego ciągu jak najbardziej są ok, twój chwyt się nie osłabi, już nie mówiąc o tym, że nawet w paskach musisz używać siły chwytu, nie ma innej opcji, ale poza tym, jeżeli twój trening jest kompletny, wykonujesz, nie wiem, podciągania na drążku i mnóstwo innych ćwiczeń, które wzmacniają chwyt, to moim zdaniem wszystko będzie dobrze i nie ma co wariować. Tak więc podsumowując, paski są ok. Teraz jeszcze może o rodzajach martwego ciągu, bo jest ich kilka, a nawet więcej niż kilka, ale my wymienimy te najważniejsze. Czyli numerem 1 jest klasyczny martwy ciąg, podstawowy król wszystkich martwych ciągów. Oprócz tego martwy ciąg sumo, czyli szeroki rozstaw nóg, bardziej angażuje wewnętrzne uda. Rumuński martwy ciąg, tutaj większy nacisk kładziemy na tylną taśmę mięśniową, robimy tak zwane prostowanie bioder. No i dla tych, którzy zwłaszcza zaczynają, możemy zastosować martwy ciąg z ketlem lub ketlami. Świetny do funkcjonalnej siły i dynamiki. I jeszcze martwy ciąg ze sztangą heksagonalną, tak zwanym trap barem, ułatwia nam chwyt, ponieważ w tej sztandze najzwyczajniej w świecie gryf nam się nie wykręca w dłoniach, więc jesteśmy w stanie bez pasków wziąć całkiem spory ciężar. No i oczywiście też wzmocnić sobie siłę chwytu przy okazji. I jeszcze kilka słów o technice, bo ona jest bardzo, bardzo ważna dla naszego bezpieczeństwa. Pamiętaj, jakość ruchu jest ważniejsza niż ciężar. Nie chodzi o bicie rekordów, chodzi o to, żeby ciało było silne, stabilne i zdrowe. Kontroluj sztangę, utrzymuj plecy proste, biodra aktywne, a stopy stabilne. I teraz bardzo ważne, jeżeli postanowiłaś zacząć robić martwy ciąg, ale nie jesteś pewien, pewna techniki, to pamiętaj, żaden film ani książka nie zastąpi doświadczonego trenera czy instruktora, który pokaże Ci ruch, skoryguje błędy i zadba o bezpieczeństwo. Jeżeli nie możesz znaleźć takiej osoby lokalnie, możesz napisać do mnie, chętnie pomogę. Podsumowując, martwy ciąg po 50 nie tylko można robić, ale wręcz powinno się go robić. To ćwiczenie, które buduje siłę, stabilność, pewność siebie i zdrowie na lata. I pamiętajcie, nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu. Do zobaczenia w kolejnym filmie i róbcie martwe ciągi, oczywiście poprawnie technicznie. A i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz na koniec. Zasubskrybujcie, jeszcze raz przypominam, zasubskrybujcie ten kanał. Wielkie dzięki. Na razie.